Uwielbiałam rysować jako dziecko. Rodzice patrzyli na to przychylnym okiem, ale trzeba pamiętać, że tamte czasy to były czasy, kiedy o zawodach przyszłość to był ekonomista, to był adwokat, to był lekarz. Ja miałam być adwokatem. Notatka wizualna to jest notatka, która łączy obraz i słowo. Bo tu jest kwestia funkcjonowania naszego mózgu, że mamy tą prawą, lewą półkulę, jedna, która przyswaja to, co właśnie wizualne, odpowiada za tą część kreatywną i ta druga, która myśli bardziej linearnie. Teraz narysuję mózg. I teraz rysujemy sobie dwie półkule, które mogą mieć formę takich chmurek. I wpiszemy words jako słowa, a tutaj będziemy mieć obrazy, czyli wpiszemy sobie images. Zaczęłam jeździć na szkolenia, zaczęłam się dokształcać na szkolenia polskie, międzynarodowe. Mocno zaangażowałam się też w społeczność międzynarodową związaną właśnie ze sketchnotingiem i w tej chwili jestem graphic recorderką i sketchnoterką. Prowadzę również warsztaty i facylituję spotkania w firmach. Pracuję z różnymi tematami, z różnymi obszarami. Za każdym razem muszę się przygotować, a z drugiej strony za każdym razem też po prostu poznaję jakiś nowy temat. Ale na przykład tak jak jestem tutaj dzisiaj i patrzę na tą naszą halę Odra i tu jest tyle takich fajnych logotypów różnych, jest mnóstwo typografii różnej zastosowanej. To wygląda super i od razu sobie tak myślę, dobra, to teraz mogłabym sobie zrobić notatkę taką i wziąć ten element, przenieść i ten element, a tu jeszcze dorysowałabym to albo dorysowałabym tamto. Co może być ciekawe, że dużo mam tych markerów, zresztą tak jak widać też tutaj, bo jak w każdej dziedzinie sprzęt jest ważny i tutaj też jest różny sprzęt, który daje różne możliwości, markery z różnymi końcówkami, różnie napełniane i tak dalej, i tak dalej. Więc na przykład będę zaczynała od użycia markera, który ma taką zaokrągloną końcówkę. Notatki wizualne to nie jest tylko samo narzędzie, które może nam pomagać zapamiętywać treści. To po prostu fajnie jest też je wykorzystywać tak w życiu prywatnym, codziennym. Słup jest różowy, no i na przykład powstało coś takiego. Największą satysfakcję, uznanie ze strony klienta.